Zbijaj, dziadu! A! Za szybko dla ciebie, co?
Niesamowite! Wiedźmin zbił uderzenia kolosa! Nikomu wcześniej się to nie udało!
Twoja dola. Dzięki.
Jestem pod wrażeniem. Takie coś się nie zdarzyło od lat. Właśnie zdobyłeś prawo, żeby wyzwać samego mistrza. Znajdziesz go w dokach.
Kolega się zachowuje.
Ciężko, ciężko na służbie z pustym brzuchem.
Niech żyje księżna Anna Henrietta.
Wyglądasz mnie na podpierdalacza.
Dalej. Uff. Hop, siup! Hop, siup, tam, hop.
Ciężko, ciężko na służbie z pustym brzuchem.
Naprzód!
Ciężko, ciężko na służbie z pustym brzuchem.
Sztuka jest zaiste nie chlebem, lecz winem życia.
I tak będzie do następnego
Potrzebuję dobrego prowiantu.
Lepszego niż u mnie nie znajdziesz w całym Beauclair.
Ej, lalka.
Pewnie.
Dużo bierzesz?
No dużo i nie od każdego.
Ode mnie powinna.
Skręcają jak warkocz
Chłopaki wołają mnie morski wąż.
To idź stąd, jak nie chcesz mojego prowiantu.
A wiesz czemu?
Pewno dlatego, że się ślizgły i masz jednego zęba.
I na pewno nie dostaniesz sraczki.
A ja tobie mówię, mistrz zawsze będzie mistrzem. Nikt go nie wyzwał od czasu. Patrz, a to co? To ten biały wy...
To tutaj znajdę pięściarza zwanego mistrzem?
Mistrz, maestro, niepokonany, różnie go ludzie wołają. Ty jesteś ten wiedźmin, który powalił trójkę czempionów?
Tak. Przyszedłem walczyć z mistrzem. Ale on jest pijany.
Mistrz używa alkoholu, żeby przełamać nieśmiałość. To bardzo delikatny człowiek. Na trzeźwo nie mógłby nikogo uderzyć.
Bić się raz trzeźwo, to jak tańczysz bez muzyki.
Na pewno dasz radę walczyć? Jesteś kompletnie pijany.
Moja sprawa. No co kłapiesz po próżnicy? Mnie tu wódka stygnie, bijesz się czy nie?
Tak, wyzywam cię.
Zaraz, zaraz. Ja mam swoje zasady. Nie żygam tam, gdzie jem i nie biję się z tymi, co nie chlają.
Czyli co?
Czyli pijesz, bracie, albo wypierdalasz.
Ech, no dobra.
Panowie, mistrz będzie się bił! Wreszcie!
Możemy zaczynać.
A ktoś mi tu celnie zaripostował.
Co, przeszła ci ochota?
Jak cię sieknę, to ci jebnę. A ktoś mi tu celnie zaripostował. Poszli. Pobiłeś mnie. To się nie zdarzyło od lat. Twoje umiejętności są chwalebne.
Dzięki.
Aż się muszę napić tego wszystkiego. Dobra walka. Normalnie powiem ci, właściwie to dobrze, żeś mnie pokonał. Teraz będę miał więcej czasu na imprezy.
Wiedźmin Geralt został nowym mistrzem pięściarskim! Brawa! Oto twoje trofeum.
Jak się nie napiję, to się nie pożyje.